Dobry wieczór, gratulacje dla zespołu z Tychów zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu. Dzisiaj akurat tak się ułożył ten mecz, że my byliśmy pewni drugiego miejsca, Tychy piątego przed fazą playoff i trochę w takim rytmie toczył się ten mecz. Natomiast ja bardzo bym chciał podziękować swojemu zespołowi za całą pierwszą rundę, za całą rundę zasadniczą, bo dzisiaj to było nasze ostatnie spotkanie. W ostatniej kolejce pauzujemy. Zdobyliśmy wiele zwycięstw w tym sezonie zasadniczym. Drugie miejsce, bardzo dobre, bardzo dobre miejsce przed fazą playoff. Naprawdę przy wszystkich problemach, które mieliśmy w tej rundzie zasadniczej, to jest duży sukces moich zawodników, mojego całego sztabu szkoleniowego, także serdeczne gratulacje. Natomiast za 2 tygodnie zaczyna się prawdziwe granie, zaczyna się faza playoff i mam nadzieję, że wszyscy będą zdrowi i w 100% do dyspozycji naszego klubu.
Nie chciałem na gorąco oceniać tego meczu, bo jakby to <clears throat> no ten mecz jakby jest historią, nawet wynik. Oczywiście, że walczyliśmy o zwycięstwo, ale nie był, że tak powiem, że najważniejszy dzisiejszego dnia. Najważniejsze, że kończymy ten mecz bez urazów i no, przygotowujemy się, naszym celem są play-offy. Ten mecz w tabeli już i tak by nic nie zmienił. No i tak jak trener wspomniał, no, kończymy rundę zasadniczą na drugim miejscu i dzisiaj możemy pogratulować Tychom zwycięstwa i życzyć im powodzenia w play-offach. Mam nadzieję, że być może spotkamy się najwcześniej w finale i oby tak było.
Dobry wieczór. Gratuluję swojemu zespołowi zwycięstwa w meczu, który tak naprawdę nie miał większego znaczenia, jeśli chodzi o układ tabeli, bo wiedzieliśmy już przed tym spotkaniem, że finalnie zajmiemy piątą pozycję. Górnik również swoją pozycję miał już pewną, więc w kontekście tabeli ten mecz nie miał żadnego znaczenia. Dla nas miał ogromne znaczenie w kontekście przede wszystkim mentalnym, podtrzymania dobrej formy przed najważniejszymi meczami. Pokazaliśmy, że jesteśmy zespołem, który potrafi się fajnie dzielić piłką. Postawiliśmy twarde warunki, pomimo tego, że Górnik odpuścił swoich też podstawowych zawodników. My też zagraliśmy bez Radka Trubacza i dużą rotacją, ale myślę, że tutaj nie ma co przykładać do tego dużej uwagi. Cieszę się, że wszyscy, którzy pojawili się na parkiecie, dali dobrą energię. Dobrze się to oglądało. Myślę, że kibice mogą być zadowoleni i tutaj z tego miejsca trzeba im podziękować za cały sezon, że nas wspierali i liczymy oczywiście na więcej w play-offach. Cieszy również to, że wygraliśmy ze wszystkimi, zrewanżowaliśmy się zespołem z czołówki. Pamiętamy pierwsze spotkanie w Wałbrzychu, przegrane po dogrywce, po dobrym meczu.
Więc teraz skupiamy się na ostatnim meczu sezonu w Kołobrzegu, a tak naprawdę myślami jesteśmy już przy playoffach.
Dobry wieczór przede wszystkim. Chciałem potwierdzić słowa trenera, to, że właśnie było bardzo, bardzo zwycięstwo ważne dla nas mentalnie, że pokazaliśmy, że możemy konkurować z każdym i udowodniliśmy to sobie kibicom. Ja do każdego meczu podchodzę tak samo i w tym akurat dyspozycja moja była chyba na najwyższym poziomie w tym sezonie, aczkolwiek no, też są rzeczy do poprawy i cały czas praca, przed nami playoff i musimy trzymać to, co mamy tutaj, dobrze o tym wiemy. Mamy jeszcze jeden mecz, w którym na pewno wykorzystamy po to, żeby w playoffach być w najlepszej formie.
Clean is good, sanitized is better.